Dzień dobry Państwu, minęła godzina szesnasta. Bartosz Utnicki, zapraszam na serwis informacyjny. W piątek w miejscowości Rudki Kossaki w województwie podlaskim mieszkańcy odkryli niezidentyfikowany obiekt znajdujący się na drzewie. Prawdopodobnie była to rosyjska sonda kosmiczna. Przypomnijmy, że to trzecia taka sytuacja w ciągu tygodnia. W miejscu, gdzie spadł kolejny niezidentyfikowany obiekt, znajduje się nasza dziennikarka Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska. Witaj, Agnieszko, i powiedz, co jeszcze udało Ci się ustalić.
Dzień dobry. Jestem dokładnie w tym lesie, w którym ten obiekt spadł. W zasadzie ciężko się dowiedzieć, co to dokładnie było, ale wiadomo na pewno, że na tym czymś, co tutaj na drzewach się zatrzymało, było widać rosyjskie napisy, rosyjskie cyfry również. E, tak twierdzi policja. Służby zabrały już ten przedmiot, który tutaj wisiał na drzewie. E, w tej chwili można powiedzieć, nie ma tu już żadnych służb, nikogo, teren nie jest w jakiś sposób szczególny zabezpieczony, ale ten przedmiot był wcześniej sprawdzany pod kątem promieniowania. Byli tutaj na miejscu strażacy, inne służby. Okoliczni mieszkańcy mało wiedzieli w ogóle o tym zdarzeniu, dowiedzieli się jeden przez drugiego, a niektórzy wręcz z miejscowości tutaj, z tej Rudki Kossaki, dowiedzieli się po prostu z mediów, bo to się działo w nocy. Wiem, że tutaj dzieci przybiegały oglądać to miejsce, gdzie, gdzie spadł ten przedmiot. Mówi się o tym, przynajmniej tutaj służby nasze podlaskie mówią o tym, że był to jakiś element prawdopodobnie meteorologiczny, coś takiego, no ale ciężko naprawdę w to uwierzyć, tym bardziej, że no, to nie jest pierwsze zdarzenie, to już jest któreś z kolei zdarzenie, kiedy na terytorium Polski dostają się jakieś obiekty latające z rosyjskimi napisami albo po prostu no, rosyjskie, krótko mówiąc. Także tutaj trzeba jeszcze poczekać. Ja dopytywałam dzisiaj, jeszcze całkiem niedawno nasze służby, czy coś więcej udało się ustalić, ale na razie jeszcze trwa milczenie. Być może obiekt ten przechodzi dokładniejsze badania, bo no, nie jest to wszystko takie proste i łatwe, jakby się wydawało. Przede wszystkim trzeba ustalić, co to dokładnie było i dlaczego znalazło się na terytorium naszego kraju. Z Rudek Kossaków Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.
Dziękujemy Ci, Agnieszku, za Twoją relację, a do sytuacji, która wydarzyła się wczoraj w województwie podlaskim, będziemy jeszcze wracać. Skandal we Wrocławiu. Zorganizowano tam obchody stulecia Radia Wrocław. Władze nielegalnie przejętej stacji postanowiły uhonorować niemiecką, nazistowską rozgłośnię z przedwojennego Breslau. Sprawę śledzi nasz reporter Janusz Życzkowski.
Radio Wrocław to jest publiczny nadawca, zorganizowało taką akcję stulecia radiofonii wrocławskiej, czy działającej we Wrocławiu, odwołując się tam do pierwszej rozgłośni radiowej, która powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku właśnie we Wrocławiu, ono oczywiście niemieckiej, tak? Problem w tym, że właśnie bezpośrednio z tej rozgłośni powstało to radio, o którym ja powiedziałem, czyli Reichssender Breslau i na antenie, w materiałach oficjalnych, które Radio Wrocław przygotowało w związku z tą rocznicą, która hucznie świętowano przez kilka dni we Wrocławiu, w tych materiałach wprost jakby odwołuje się również do historii Reichssender Breslau jako takiego, można by powiedzieć, no, no w sztafecie tych radiowców, w sztafecie pokoleń, które tworzyły radio na Dolnym Śląsku, to, to ta, ta rozgłośnia była jedną z, z etapów rozwoju tej radiofonii. Wręcz jak się tak czyta te, te materiały, można odnieść wrażenie, że była tak czymś w rodzaju poprzednika Polskiego Radia Wrocław, bo tam jest napisane, że właśnie w, w tych, e, znaczy generalnie w ogóle nie ma oczywiście tej historii, o której ja teraz opowiadałem, tak, że to było radio nazistowskie, które miało wymowę antypolską i generalnie zajmowała się, zajmowało się zwalczaniem Polaków, polskości jako takiej. Tak. O tym ci autorzy tych, tych obchodów stulecia radia we Wrocławiu nie mówią. Ale też tam jest taki wątek, że, że w zasadzie po czterdziestym piątym roku nagle z tego niemieckiego radia, no to tam powstało Polskie Radio Wrocław, w tych budynkach, w tej wyremontowanych po wojnie, nagle powstało radio. Także jakby to był trochę, jak się to czyta, można mieć wrażenie, że jest to Radio Wrocław jest sukcesorem tego radia nazistowskiego. No to są w ogóle rzeczy absurdalne i no nie mieszczące się w głowie.
Trwa dziewięćset trzynasty dzień brutalnej agresji Rosji na Ukrainę. W tym trudnym czasie dla tego państwa Ukraina obchodzi dziś trzydziesty trzeci, trzydziestą trzecią rocznicę Dnia Niepodległości. Z tej okazji prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przyrzekł zemstę na Rosji.
Українці завжди повертають борги.
Ukraińcy zawsze spłacają swoje długi, a kto chciał nieszczęścia na naszej ziemi, znajdzie je we własnym domu, z odsetkami.
І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками.
Kto chce siać zło na naszej ziemi, zbierze jego owoce na własnym terytorium.
Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території.
To nie jest proroctwo, nie jest to radość, nie jest to ślepa zemsta, to jest wzór.
Це не пророцтво, не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії.
Chory starzec z Placu Czerwonego, który nieustannie straszy wszystkich czerwonym przyciskiem, nie będzie nam dyktował żadnych swoich czerwonych linii.
Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буде для себе визначати лише Україна і українці.
Tylko Ukraina i Ukraińcy będą decydować o tym, jak żyć, jaką obrać drogę i jakiego dokonać wyboru, bo tak działa niepodległość.
Бо так працює.
Na Ukrainie z wizytą przebywa prezydent Andrzej Duda, który bierze udział w obchodach trzydziestej trzeciej rocznicy niepodległości Ukrainy. Przypomnijmy, że Polska była pierwszym krajem, który uznał niepodległość Ukrainy. Bez niepodległej Ukrainy trudno myśleć o niepodległej i bezpiecznej Polsce i innych krajach naszego regionu, powiedział w wystąpieniu prezydent Andrzej Duda.
Z dumą mogę powiedzieć, że to Polska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako pierwsze państwo na świecie oficjalnie uznała niepodległość Ukrainy. Ponadto od samego początku popieraliśmy wasze prozachodnie dążenia. Polacy wspierali was podczas pomarańczowej rewolucji i także podczas Euromajdanu. Oczywiście narody sąsiadujące ze sobą przez wiele stuleci zawsze dźwigają ogromny bagaż wspólnych doświadczeń historycznych. Nie tylko tych dobrych, ale czasem także i tych trudnych. Nie trzeba ukrywać, że także i polsko-ukraińskie dzieje zawierają karty bolesne. Nie bagatelizujemy ich, nie wymazujemy, nie zapominamy. Ale chcemy budować przyszłość na prawdzie i szczerym pojednaniu. Bratnie narody są to sobie winne, bo od tego, co nas dzieli, mocniejsze jest dziś absolutnie to, co nas łączy. Szanowni Państwo, drodzy sąsiedzi, drodzy bracia Ukraińcy, myślę, że właśnie jedność i solidarność między nami jest teraz kluczowa i dlatego wszyscy musimy ją ze wszystkich sił wzmacniać. Pamiętajcie, że Polska nie spocznie i nie zostawi Ukrainy samej sobie w drodze do europejskiej wspólnoty. Miejsce niepodległej Ukrainy jest w Europie. Swoją determinacją, wolą walki, a dziś niestety także i krwią udowodniliście, że należycie już od dawna do europejskiej rodziny. Polska was nie opuści w tej walce. Jeszcze nie wmerła Ukraina! Niech żyje wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina. Niech żyje Polska.
Niezależny kandydat na prezydenta Robert F. Kennedy junior wycofał się z wyścigu o fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych i poparł kandydata Partii Republikańskiej Donalda Trumpa. Sensacją jest fakt, że Robert F. Kennedy junior jest członkiem Partii Demokratycznej, jednak postanowił wystartować w wyborach prezydenckich jako kandydat niezależny. Kennedy swoją decyzję argumentował tym, że Partia Demokratyczna, z której się wywodzi, stała się partią wojny, cenzury i wielkich korporacji. Obaj politycy wystąpili wspólnie na scenie podczas piątkowego wiecu Trumpa w Arizonie.
Tonight, I'm very pleased.
Dzisiejszego wieczoru jest mi bardzo miło powitać człowieka, który był niesamowitym orędownikiem tak wielu wartości, które wszyscy podzielamy i dzieliliśmy je przez długi czas.
I don't think too many of you people.
Myślę, że niewielu z was o nim słyszało. Jest bardzo cichy, jest bardzo cichą osobą, ale jest bardzo szanowany, jest wspaniałą osobą.
He is a great person. I've known him for sixteen months.
Znam go od tak dawna. Robert F. Kennedy junior
Kennedy Junior His candidacy has inspired millions and millions of Americans.
Jego kandydatura zainspirowała miliony Amerykanów do poruszenia krytycznych kwestii, które były zbyt długo ignorowane w tym kraju i zjednoczyła ludzi z całego spektrum politycznego w pozytywnej kampanii opartej na amerykańskich wartościach jego ojca, Roberta Kennedy'ego, wielkiego człowieka, i jego wuja prezydenta Johna F. Kennedy'ego.
And I know that
Wiem, że patrzą teraz z góry i są bardzo, bardzo dumni.
very proud of Bobby.
Najlepszym sposobem na zbudowanie bezpiecznej Ameryki jest odbudowa naszej bazy przemysłowej i odbudowa klasy średniej w tym kraju. Czy nie chcesz prezydenta, który wyciągnie nas z wojen i odbuduje klasę średnią w tym kraju?
In this country.
Co najmniej trzy osoby zginęły, a osiem zostało rannych, w tym pięć ciężko w ataku nożownika w Solingen w Niemczech. Policja traktuje zdarzenie jako zamach terrorystyczny. Bild, powołując się na zeznania świadków, podał, że zamachowiec był o wyglądzie arabskim. Do ataku doszło w piątek wieczorem na Starówce, gdzie świętowano sześćset pięćdziesiątą rocznicę założenia miasta Solingen. Pod głównym kościołem na dawnym placu targowym przed sceną zgromadziły się tłumy. Około godziny dwudziestej drugiej niezidentyfikowany mężczyzna, mężczyzna dźgnął nożem swoje ofiary w szyję. Mężczyzna zbiegł z miejsca zdarzenia. Przypomnijmy, policja traktuje zdarzenie jako zamach terrorystyczny. Tożsamość sprawcy nie została jeszcze przez policję ustalona. To już wszystko w tym serwisie. Za chwilę spotka się ponownie z Państwem Michał Jelonek. Do zobaczenia.